jeden dwadzieścia, zgłoś się do zero dziewięć.
Zgłasza się jeden dwadzieścia.
Jestem na górze, spokojnego dnia i sąsiadów jak są witam.
Również.
Kiedyś mi taka pani powiedziała, no pan tu siedzi jak leśny latarnik. <laughs> No faktycznie jak leśny latarnik, bo latarniki to są nad morzem najczęściej, nie, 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 nie w lasach. No ale tak to już jest na tym świecie. No. Tu jest fajnie, jak jest burza. No to sama uciecha jest, jak te pioruny walą. No faktycznie tu są odgromniki, są piorunochrony, także to nie ma czego się bać. Człowiek jak siedzi jak w klatce Faradaya, można powiedzieć. No kiedyś była burza, bez deszczu, bez niczego. No był po prostu piorun, grzmot i momentalnie już było ogień na, na górze, na, na drzewach się paliło. No niedaleko stąd, tak mniej więcej jakieś półtorej kilometra do dwóch kilometrów zaczął się palić. No to było szybko złapane. Przyleciały samoloty z Rybnika do Madery gaśnicze, z tego z Brynka helikoptery. No i to szybko złapali, no i całe szczęście, żeby dalej nie poszło, bo ogień był już na górze, wierzchołkami szedł. Robota spokojna jest, bez nerwów, nie ma szefa, nikt, nikt, nikt nie buczy, nie brzęczy. Człowiek siedzi spokojnie, bez nerwów. Jak jest piękna pogoda, to się tak zdarza w roku cztery pięć razy. Idealna pogoda, tak po deszczu, po wiatrach, no to widać Sudety, Beskidy. Na Sudetach tam jest taka wieża, to jest już po czeskiej stronie, to ją też fajnie widać. Nawet teraz widać tak troszeczkę tak zamglone jest, no tak osiemdziesiąt kilometrów. A tak normalnie, no czterdzieści, czterdzieści pięć, normalne to już wszystko widać. No młodzi raczej nie wytrzymują. Tak miesiąc, dwa tygodnie i dziękują. No starsi, no faktycznie to mam co roku, już tyle lat pracuję, co roku mam innego zmiennika. Najczęściej albo inne roboty poszukają lepszą, spokojniejszą, może lepiej płatną, nie wiem jak to nazwać. No ale po prostu nie wytrzymują, no po prostu nie umiem tego. No trzeba mieć zdrowie, żeby tu siedzieć, no więcej nic. Jak tak przygrzało, jak tak było trzydzieści pięć, sześć i więcej stopni, no to sama radość, no. Nigdy nie wiedziałem, nie, nie wierzyłem, że od siedzenia mogą nogi boleć. Dopiero się przekonałem sam osobiście, jak nogi bolą po, po tylu godzinach siedzenia. Jak człowiek się do łóżka położył, to nogi normalnie skakały. Skurcze brały, w uda, w łydki. No bo tu nie ma faktycznie ruchu. No można pochodzić po tym balkonie, no ale ile można chodzić po balkonie? Trzeba na górze patrzeć i patrzeć, trzeba siedzieć i patrzeć, no bo z balkonu nie widać wszystkiego. Tylko jest wolne, jak pada deszcz.
To jest wolne, tak? To latem od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. dwanaście godzin. No teraz już robi się prędzej ciemno, no to do dziewiętnastej, nie? Na początku żona nie bardzo to akceptowała, no bo to ani gdzie wyjechać, ani się załatwić. Najgorzej jak nie było zmiennika, to się człowiek siedział na okrągło, jak pies przy budzie przywiązany. No nie podobało jej się to, no bo na pewno komuś się podoba, jak człowiek jest cały czas. No co, to najlepiej, najlepiej by było na górze koc wziąć albo jakiś y, y, materac i na górze spać, bo to nie miało sensu przyjeżdżać, tylko przespać się do pracy. Jak o dziewiątej był dyżur już, no to trzeba było po dziewiątej już wyjeżdżać. Przyjechało się o dziewiątej wieczorem, spocony z grzania jak kot, dobre zimne piwo wypić, wymyć się i spać. I tak w koło Macieja. Po tylu latach to człowiek już nie wiem czemu, ale tak osobiście to już tak wiem, aha, trzeba popatrzeć. To tak jak, jak tak, nie wiem, instynkt czy coś i na ogół coś się dzieje. No kiedyś zgłosiłem, to było, no chyba dwa lata temu to było też tak na jesień. No zaczął mi się tak dymić, na biało, biały dym, tak na kierunku na Rachowice. No i zgłosiłem to, coś tam jest nie tak. No okazało się, posłali dyżurnego leśniczego, że na polach wapno rozsypywali. No ale skąd ja mogę wiedzieć? Ja tylko widzę, coś tam się dzieje. Mówię tak, lepiej zgłosić pięć razy za dużo, a raz za mało. Wieża, jak jest wiatr, to ona ma odchył tak w granicach czterdziestu centymetrów. dwadzieścia w lewo, dwadzieścia w prawo. No to już jest fajnie, fajny wiaterek jest. Tak jak robię sobie herbatę albo kawę, no to tak trzy czwarte szklanki, bo jak nie, to mi się wyleje. No ona musi się, musi się kołysać, bo jakby była gdzieś, jakby nie była, jakby się nie kołysała, nie ruszała, to by się złamała. Bo to jest normalne, bo to jak sztywne, to, to musi się złamać. No tu jest żelbet, tu, tu zbrojenia od groma i trochę jest, także no mam nadzieję, że się nie złamie. <laughs> To jest taka wieża postawiona faktycznie w środku lasu, że to tylko mało co widać. No. Najgorzej jest w tygodniu, to nawet pies kolano się nie przekręci. W niedzielę, w sobotę to już tak na rowerach jeżdżą, piechotą chodzą z psami, na spacer ludzie przyjeżdżają. A tak to cisza i spokój. Czasami aż, aż, aż w uszach dzwoni, tak cicho jest. Jakieś cztery lata wstecz zając pod wieżą siedział w cieniu. I wyszedł na balkon i patrzę, zając siedzi. I spuściłem mu na sznurku marchewkę. Zając uciekł. Ale po jakimś czasie był ciekawy i przyszedł z powrotem. I tak, żebym go nauczył, <laughs> że codziennie marchewkę musiał dostać za sznurku ściągnięta. I zawsze zjadł. Nauczył się, nie bał się już potem. No, czas i cierpliwość, więcej nic.